Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia dwa na mapce Kolonia Młody na gospodarstwie. Sorry za taką długą przerwę, ale aczkolwiek no musiałem taką przerwę zrobić. I od razu z grubsza dziękuję wam za czterysta subskrypcji, lecimy po tysiąc, coraz bliżej, jeszcze zostało nam sześćset subskrypcji. Dziękuję za, cztery, za te czterysta subskrypcji, za łapki, za komentarze, naprawdę serdecznie. No i korzystając z tej okazji, że też będą na odcinek będzie na święta, to życzę wam naprawdę wesołych, zdrowych, pogodnych świąt, spędzenia miło w gronie rodzinnym. Na Sylwestra nagram, to będę nowego roku życiu wtedy, ale naprawdę <clears throat> życzę wam dużo zdrowia, szczęścia na te święta nadchodzące, alleluja. I do przodu, jak to się mówi, dobra. E, na temat tego, e, dzisiaj, nie wiem, czy jak wszystko z tym głosem wyjdzie, mam nadzieję, że będzie wszystko ok, aczkolwiek e, trochę mogę mieć problemy tutaj z myszką, bo mam nowe biurko, wstawiłem gamingowe, a nie mam jeszcze tych podkładek, żeby ta myszka pełnie fajnie się poruszała, aczkolwiek taki odcinek też nagrywam na taki, wiesz, żebyście mieli na święta, bo teraz, jak wiecie, są przedświąteczne porządki i takie tam akcje, więc postaram się krótki odcinek, ale krótki odcinek dla was nagrać. Za podziękowania za te serdeczne naprawdę subskrypcje, komentarze i łapki. Oby tak dalej było, może w następnym roku już jakiś pułap sięgniemy spory. Co tu dalej mówiąc? E, tutaj, tak jak wspominałem, gram już na nowym biurku. Gram już na nowym biurku, aczkolwiek jeszcze muszę kilka gadżetów dokupić, czyli taki na statyw na monitor, na dwa monitory, żeby tych podstawek nie było, bo mi trochę tak nie pasuje, niewygodnie jest po prostu. Więc to bym jeszcze chciał zakupić, no i to właśnie maty takie tutaj właśnie pod klawiaturę, pod myszkę, bo ta myszka na tym e, materiale to tak słabo e, chce się poruszać, można powiedzieć, tak ciężko, opornie, trzeba mocno ją przygiąć, bo to jest jakiś śliski naprawdę materiał. No ale aczkolwiek też typowo gamingowe, chorąże, chorąże, czy jak to on się nazywa? Mm, chorąże, bym musiał wam tu napisać, bo nie pamiętam dokładnie jak to się nazywa, ale coś na chy, zero sześć i tak dalej, najwyżej w opisie wam tam dopiszę, czy tam w następnym odcinku powiem, bo naprawdę nie pamiętam. Na H na pewno nazwa, nie mam tutaj żadnej, poczekajcie, tutaj nie, no nie mam, ostatnią instrukcję miałem do tego, ale to ją schowałem, e, więc wam nie pomogę. Ale no cóż, nie mam kiedy testować tego biurka, ale aczkolwiek to właśnie mój pierwszy, e, trochę inaczej, bo tak trochę no jest, no in, inne biurko, inne ustawienie, bo to narożnikowe biurko jest, e, więc muszę się przyzwyczaić, monitory niżej są, właśnie by mi się przydały te statywy, żeby monitory trochę wyżej podnieść, <clears throat> żeby dwa do jednego przykręcić, patrzyłem, ale to już po nowym roku załatwim, bo teraz są inne, ważniejsze wydatki. Tutaj wam mówię krótki materiał na te święta, bo naprawdę wybaczcie. <clears throat> Postaram się trochę wolnej chwili, naprawdę jak będę miał czas ponagrywać, bo ja i tak, i tak jeszcze do zdrowia do końca nie wróciłem.
Z tymi strunami głosowymi, więc mi jest nadal i tak, i tak jeszcze ciężko mówić do was dłużej. No więc coś wlazło, niby leki wybrałem, ale aczkolwiek nie do końca jestem zadowolony z efektów tych leków. E, beczuszkę to rozlejemy, tutaj zaraz <clears throat> przejedziemy, nie wiem co ja mam, talerzówkę mam w ogóle, nie pamiętam. Dobra, nie ma co już lać. Nie pamiętam, czy ja mam talerzówkę, czy jej nie mam. Dobra, tutaj przejedziemy, zaparkujemy. Mm, dobra. A nie pamiętam, czy ja mam talerzówkę kupioną, czy jej nie mam w końcu. Hmm. Czy ja mam jakiś agregat nadal? Wały są. No nie mów tak, że nie mam nic. No mówię, ciężko to myszka. No tylko pług. Dobra, to i tak, tak pod rzepak idzie, to chyba pługiem zaoramy. Nie mam talerzówki nawet, czy ja nie kupiłem? Może nie na tej serii. No nie mam. No to tak, albo jest gdzieś schowane i o nim nie wiem. Coś kiedyś kupowałem, ale co to było, to nie powiem wam. O, dobra, muszę wyłączyć tutaj siłę. Naprawdę ciężko mi się steruje tą myszką jak na razie. Czy ja mam coś? Nie mam nic. Co, czyli mi się coś popierniczyło, za przeproszeniem, że tak powiem. Zdawało mi się, że mam, ale nie mam. Dobra. <clears throat> No to zaczepiamy pług i położymy sobie tym ciągnikiem. Położymy ten, bo tamten na razie stoi, no nie mam tutaj nic takiego. No dobra, będę musiał trochę pouzupełniać tego sprzętu, widzę. I nadal jeszcze gnojowicy nie wywiozłem, wiecie? Jeszcze nadal nie wywiozłem, naprawdę nie mam kiedy <clears throat> teraz usiąść, pograć na spokojnie, żeby to przygotować wszystko. Postaram się naprawdę w wolnej chwili poogarniać to wszystko. Ale aczkolwiek no nie będzie już tak łatwo, żeby poogarniać to. E, więc no zaczynamy tutaj taką orkę. Od bruzdy zaczniemy, bo tam i tutaj tak, tam będzie cyrk i tutaj tak. Będziemy musieli przejechać. Zrobimy orkę pod rzepak, bo tu będzie rzepak e, zasiany. Akurat sobie ziemia trochę poleży i będzie można, patrz jaki bieg zmniejszymy, nie wiem, dwójką będzie dawał radę. Ta, na spokojnie, nawet na jedynkę będzie. Dobra, damy mu dwójkę. Tak ciężko ma, na jedynce musi jechać. Zmienimy mu zakresy, o, ale że mi jakoś walnął. Zakresy. O. No żeby go trochę było słychać. Albo jeszcze chyba tym ciągnikiem, że mnie orał. Na zakresie B dwójką pojedziemy. To.
<clears throat> Dobra, tutaj. Tam przejedziemy, bo to później najwyżej się wyrówna. No, taka sytuacja tutaj jest, że aczkolwiek w tym roku tutaj będziemy rzepak siać. Dobra. A nawet i dobrze. Rzepak na tych polach, co były pokoszone. A na tych resztę tam, gdzie soja czy ziemniaki, będzie po prostu ten... E, no, będzie zboże, jakie wiosenne może zasiejemy, będą później najwyżej, bo nie wiem, czy zdążę jeszcze na jesień zasiać jakieś zboża, muszę zobaczyć. Jak nie, to będę miał więcej rzepaków, albo gdzieś jeszcze zboże posieję, więc... A naprawdę mi się teraz tak ciężko tą myszką kieruje, więc no naprawdę ten... Taką orkę szybkę, bo to raczej zaraz będę kończył, bo to zaraz trzeba iść spać, bo teraz na rano pracuję, więc tak na szybko wam nagram, żebyście mieli coś, bo tak to żebyście nie mieli, że was opuściłem, tak do końca nie opuściłem. Postaram się no w miarę jak wolnej chwili naprawdę nic nie będę robił, ponagrywać trochę na te święta tych odcinków, ale aczkolwiek chyba mi się nie uda, więc chociaż ten jeden w Wigilię będzie wydany odcinek. Na Wigilię wydam, czy na drugi dzień świąt, czy pierwszy. Może coś mi się jeszcze uda nagrać przed samą Wigilią, na drugi dzień świąt, czy pierwszy, to też wam rzucę. <clears throat> Zależy jak ja z tym czasem będę stał, naprawdę wam mówię. Teraz przed tymi świętami urwanie głowy, szykowanie i tak dalej. Też już część sobie pos-, posprzątałem w pokoju, poogarniałem, jeszcze kuchnia mi została. E, więc ten, e, więc no cóż. E, oj, zawczas opuściłem. Mówię, nagram wam coś, odezwę się do was, żebyście nie myśleli, że czterysta subskrypcji mnie nie ma, nie żyję, żyję, żyję na spokojnie. Przerwa taka wynikła, że musiała wyniknąć ta przerwy, przerwa. Czy by nie było tej przerwy? By nie było tej przerwy, aczkolwiek nie wyrobiłem się po prostu z nagraniem tego odcinka. E, więc, e, więc musiałem e, przetrzymać was jeden weekend bez filmików, ale tam raczej nic się nie stanie. Mieliście co oglądać, jak nie to zaległości jakieś. E, ale teraz na święta doczekacie się na spokojnie. Ale tam jeszcze chwilę do dziesiątej minuty pogadam tutaj z wami, czy live będzie na czterysta subskrypcji. <clears throat> By się przydało takiego live'a zrobić. Nie mówię, że nie. Jakaś zawsze okrągła liczba jest, ale aczkolwiek nie wiem, czy się zrobię. Może jakoś przed Sylwestrem, no będę miał chwilę czasu, to zrobię takiego live'a, odpalę. Ale wiecie, no teraz jeszcze najlepiej tak to może by był ten czas, tylko że inwentaryzację teraz wrąbali nam po świętach, więc po świętach będzie trzeba iść do pracy.
A więc no tego czasu też nie będzie, tam na pewno też parę ładnych godzin się posiedzi. Jak znając życie, może się mylę znowu, jak już tyle chodzę na tej inwentaryzacji, to nigdy nie było, żeby się skończyć. Na spokojnie w jeden dzień wyrobić i mieć święty spokój. No ale aczkolwiek no zobaczymy. Więc no cóż tam, już ta dziewiąta minuta, zmontuję i na Wigilię będziecie mieli odcinek nagrany tak na szybko. Podziękowania dla was i wesołych świąt. Ja tutaj poza odcinkiem sobie poogarniam, jak nie dzisiaj, to kiedyś, jak będę miał chwilę czasu, będzie mi się chciało, bo dzisiaj też się za dobrze nie czuję trochę. Więc zaraz idę do toaleta, spać, jutro znowu do roboty, więc naprawdę z całego serca dziękuję wam za te czterysta subskrypcji, za łapki, za komentarze i zapraszam ponownie na moje odcinki. Czekajcie cierpliwie, bądźcie cierpliwi, jak ja to powtarzam. Cierpliwość was wynagradza. Do zobaczenia, pa.